Cześć, ja jestem Liduh, a to jest KryptaTV. Moim zdaniem świat Fallouta jest jednym z najbogatszych i najróżnorodniejszych uniwersów. Jest w nim miejsce zarówno na podziemny supernowoczesny kompleks prowadzony przez naukowców z M I T, a także na prymitywne plemiona, zły rząd Stanów Zjednoczonych oraz ludzi próbujących naśladować starożytnych Rzymian. Na klimaty cyberpunkowe, western, a także te wyjęte żywcem z powieści Lovecrafta. Pewien wielki Polak określiłby to jednym słowem – bogactwo. Wiadomo, każda część serii czymś się wyróżnia. Jedne są lepsze, inne gorsze. Ilu ludzi, tyle opinii, lecz koniec końców każdy znajdzie w Falloutie coś dla siebie. W tym filmie chciałbym wyróżnić to, co moim zdaniem najlepsze i przedstawić kategorie, w jakich brylują poszczególne tytuły z tego uniwersum. Oczywiście jest to subiektywna opinia, wszystko, o czym będę tutaj mówił, to wyłącznie rzecz gustu, więc każdy z was będzie miał inne zdanie. Zachęcam, byście podzielili się nim w komentarzach. Kategorii jest dziewięć i należą do nich wątek główny, zadania poboczne, antagoniści, frakcje, towarzysze, muzyka, klimat, ogólny obraz świata oraz humor. Skoro się rozumiemy, to czas przejść do rzeczy. Miłego oglądania! Wątek główny. Fallout trzy. Zaczniemy z grubej rury. Otóż mi najbardziej podobał się epicki wątek ratowania starego. Dlaczego? Dlatego, że jest najbardziej filmowy. Pierwsza połowa to szalona pogoń za ojcem, a druga to walka z enklawą. W międzyczasie gdzieś tam szukamy Geka. Normalnie Fallout dwa dwa zero, tylko więcej. Jest w nim miejsce na przyjaźń, miłość, rozczarowanie, zwroty akcji, ratowanie rodziny, świata małych piesków, epickie bitwy. No wszystko. Mam ogromny sentyment do trójki i być może wątek główny pamiętam tak dobrze, bo zadania poboczne w tej grze to po prostu leżą. Jest ich kilka i nie są interesujące. Zazwyczaj przy każdym podejściu do trójki je pomijam i cisnę wątek główny. Wydaje mi się najdłuższy w całej serii. Można mu zarzucić liniowość. Wszelkie odstępstwa od drogi, którą wyznaczyli nam twórcy, niewiele zmieniają w świecie. To prawda. Nie ma znaczenia to, kto wejdzie do oczyszczalnika. Konsekwencji wpuszczenia wirusa F F V do Potomaku nie widzimy. Broken Steel pokazuje nam, że historia zakończyła się w jeden sposób. Prawdopodobnie gdyby była jakaś inna opcja, to i tak bym ukończył grę w taki sposób, w jaki przewidzieli twórcy. Jestem w nim świadkiem historycznych wydarzeń. Dla mnie Fallout trzy to idealny materiał na film. Zadania poboczne. Fallout New Vegas. Ilość zadań pobocznych wraz z D L C robi wrażenie. Co prawda większość z nich to pomoc poszczególnym frakcjom, a nie zwykłym mieszkańcom pustkowi, lecz do pewnego momentu w głównym wątku możemy pomagać każdej ze stron bez konsekwencji. Mamy praktycznie nieograniczoną wolność wyboru, a każde z zadań pobocznych posiada kilka ścieżek zakończeń. Questy te często są ciekawsze niż te z głównego wątku fabularnego, a w wielu wypadkach nawet musimy je ukończyć, by ruszyć fabułę do przodu. Przykładowo zadanie z boomersami czy królami uznaje się za poboczne. Do moich ulubionych należy pomoc gulom z Repkonu oraz zadania towarzyszy. Co prawda w takiej czwórce aktywności oraz zadań opcjonalnych jest więcej, lecz większość z nich to powtarzalne wydmuszki. New Vegas dosłownie z każdego zadania robi przygodę. Same ich nazwy zasługują na osobne wyróżnienie. Idealnie pasują do tego, co widzimy na ekranie i stanowią świetne nawiązania. Myślę, że nagram o tym kiedyś odcinek.
Najlepszy antagonista. Fallout. Tutaj nawet ze mną nie dyskutujcie. Moim zdaniem najlepszym antagonistą w całej serii jest Mistrz. Ten, od którego wszystko się zaczęło. Na tle późniejszych głównych złych wyróżnia się przede wszystkim sensownym motywem oraz historią, jaka stoi za tym, dlaczego stał się taki, jaki jest. Kolejni antagoniści nie byli tak dobrzy, w sensie poukładani. Często po prostu znajdowali się po drugiej stronie ideologicznej barykady, na przykład Arthur Maxon, Desdemona oraz ojciec z czwórki, albo House i Oliver z New Vegas. Poza mistrzem to jedynie Ulysses i Kellogg wybijali się ponad przeciętność. Horrigan budził respekt, ale był jedynie bezmyślną kupą mięśni. Autumn miał charyzmę, ale nic poza tym. Mistrz, czyli człowiek, który wraz z ekspedycją wyruszył do Mariposy, by wyeliminować źródło mutantów na pustkowiach, sam stał się jednym z nich. Deformacja, jakiej uległ, oraz przybytek inteligencji sprawiły, że patrzył na świat z innej perspektywy. Widząc możliwości, jakie się przed nim otworzyły, postanowił stworzyć świat na nowo, według własnego pomysłu. Było w nim coś demonicznego, budził lęk w przeciwieństwie do humanoidów. No i sama konfrontacja z nim to mistrzostwo świata. Mistrzostwo. Konfrontacja z mistrzem, łapiecie? Możemy to załatwić na tyle ciekawych sposobów. Z tego starcia na pięści albo umysły zawsze wyjdziemy z satysfakcją. Mistrz to postać, która ukształtowała obraz pustkowi. Wszystko, co widzimy na przestrzeni lat w serii, jest konsekwencją naszej konfrontacji z nim. Rozwój organizacji, charakterystyczny dla uniwersum stworzenia, historia. Gdyby nie jego obecność, wszystko wyglądałoby inaczej. Frakcje. Fallout New Vegas. W zasadzie to cały Fallout New Vegas opiera się na wojnie frakcji. Podobnie jak czwórka, lecz odsłona od Obsidianu robi to lepiej. Organizacje w tej części są zarysowane dosyć mocno. Nie są czarno-białe. Każda, nawet wydawać by się mogło ideologicznie czysta i szlachetna, ma drugie dno. Wady, które wynikają najczęściej z ludzkich cech i słabości. Te na pierwszy rzut oka złe odwrotnie. Okazuje się, że mają zalety. Republiki Nowej Kalifornii nie można nazwać całkowicie dobrą, a Legionu całkowicie złym. Na swojej drodze spotykamy tylu przedstawicieli różnych stron konfliktu, że jesteśmy w stanie zobaczyć dosłownie każde oblicze danej frakcji. I na tym polega piękno całej gry, ponieważ to naszym zadaniem jest ocenić, która opcja wydaje się najlepsza dla Mojave. Wszystko wygląda naturalnie. Mamy również opcje egoistyczne, w których to my wspinamy się na szczyt, odmawiając udziału w tej całej szopce, czyli Penthouse oraz Wolne Vegas. Ogromna możliwość wyboru i decyzji. Druga sprawa jest taka, że w New Vegas możemy zobaczyć najwięcej organizacji w całej serii. Poza głównymi znajduje się również masa mniejszych, takich jak Uczniowie Apokalipsy, rodziny ze stripu, bandyci, mieszkańcy pustkowi i wiele, wiele innych. Towarzysze. Fallout cztery. W serii Fallout na brak ciekawych towarzyszy, no może poza trójką, narzekać nie możemy. Na przestrzeni tych wszystkich lat spotkaliśmy masę niezapomnianych bohaterów, lecz zwycięzca w tej kategorii może być tylko jeden. Moim zdaniem jest nim czwórka, a wszystko przez to, że tytuły BioWare wykształciły u mnie pewne standardy, wedle których o tym, czy towarzysz jest dobry, świadczą nie jego atrybuty bojowe, pomoc w walce, tylko liczba interakcji, jakie możemy z nim przeprowadzić.
W Fallout cztery po raz pierwszy w serii towarzysze mieli znaczenie dla głównego wątku fabularnego. Wcześniej mogliśmy omijać potencjalnych kompanów. Tutaj bez interakcji z Piper, Nickiem i Ochłapem się nie obejdzie. Nawet Prestona idzie ominąć, ale ich nie. Towarzysze z czwórki to szeroki wachlarz osobowości. Każda z tych barwnych postaci ma unikatowy, aczkolwiek sztampowy charakter, lecz to wszystko tworzy prawdziwą drużynę, zbieraninę dziwaków. Spaja ich jedna wyjątkowa osoba. W każdej odsłonie dzielę towarzyszy na lepszych i gorszych. Tych z trójki nawet nie wymienię z nazwy, bo są tak nudni, a cały team z New Vegas ma P T S D. Kompanów z jedynki i dwójki traktuję jak mięso armatnie. W czwórce nawet mimo odmiennych poglądów żywię sympatię do każdego z potencjalnych członków drużyny. Dobre mordy. Muzyka. Fallout cztery. Wiecie, dlaczego na tej liście nie ma grafiki? Bo nie ma sensu porównywać gier, które dzieli przeszło dwadzieścia lat branży gier wideo. Grafika się starzeje, chociaż ta dwa D nieco wolniej. Teraz to można uznać za taką stylistykę, ale to nieistotne. Wiecie, co się nie starzeje? Muzyka. Śmiem twierdzić, że jest jak wino, im starsza, tym lepsza. Jednak nie zamierzam tutaj oceniać utworów rzeczywistych artystów z ubiegłych lat, których utwory możemy posłuchać w radiu albo w intrze, ponieważ najnowsze odsłony zmiażdżyłyby klasyki ich ilością. Bethesda ma pieniądze, więc może sobie na to pozwolić. Interplay nie miał i nie wiadomo, czy w ogóle myślał o czymś podobnym. W tym wypadku oceniłem muzykę pod kątem tego, co nam dźwięczy w tle, w menu głównym, podczas eksploracji świata. Dlatego też moim zdaniem zwycięzcą w tej kategorii jest Fallout cztery. Gdyby doliczyć do tego D L C, to wygrałby jeszcze bardziej, ponieważ soundtrack z Far Harbor miażdży. Zawsze uwielbiałem muzykę filmową, a Inon Zur, autor ścieżki dźwiękowej z najnowszych Falloutów, jest jednym z moich ulubionych kompozytorów. Dzięki niemu powstał motyw przewodni, który począwszy od trójki w zmodyfikowanych wersjach pojawiał się w kolejnych odsłonach. Tego właśnie brakowało mi w klasykach. Chociaż i w nich uważam, że muzyka jest świetna, aczkolwiek czwórka moim zdaniem wypada po prostu lepiej. Muzyka Morgana nie ma chwytać za serce, zapowiadać przygody czy też motywować do działania. Ma wejść w głąb człowieka i wzbudzić w nim niepokój, zbudować brutalny klimat pustkowi. Klimat. Fallout New Vegas. No i tutaj miałem największy problem, ponieważ każda odsłona serii ma swój specyficzny klimat, więc wydaje mi się, że w tym przypadku zdania wśród was będą najbardziej podzielone. Moim zdaniem najlepszy klimat ma Fallout New Vegas. Wahałem się między tym tytułem a dwójką i Far Harbor, lecz zdecydowanie bliżej mi do tego z produkcji Obsidianu. Do tego lekkiego westernowego klimatu postapokaliptycznego Dzikiego Zachodu w stylu dwójki w grze na silniku Bethesdy. Jest to pomost między starym a nowym. Poruszając się po pustkowiach Mojave dosłownie czuję ten ciepły wiatr, piach we włosach i samotność towarzyszącą podróży. Czuję, że dookoła mnie dzieje się dużo, lecz ja jestem tylko niewielkim trybikiem w historii. Za każdym razem, gdy odpalam ten tytuł, wsiąkam do cna. Immersja pełną gębą, to cecha najlepszych gier. Do klimatu można by zaliczyć poprzednią oraz dwie następne kategorie. Prawda, budują one klimat, lecz ja uznałem, że zasługują one na osobne wyróżnienie. Summa summarum, najlepszy klimat ma właśnie Fallout New Vegas.
Przedstawienie świata. Fallout cztery. Przedstawienie świata, czyli różnorodność oraz liczba tego, co mamy przed oczami. To, jak wykorzystano potencjał drzemiący w lokacjach. W klasycznych odsłonach Fallouta widzieliśmy kilka ciekawych miejscówek. Na szczególne wyróżnienie zasługują miejsca znane z rzeczywistości, lecz uważam, że twórcy nie wykorzystali w pełni ich potencjału. Mimo iż posiadały swój unikatowy klimat, to nie było w nich ani śladu przeszłości. Nie stała za nimi żadna historia. Wiadomo, to gry z innej epoki, a im więcej lokalizacji, tym więcej czasu twórcy musieliby poświęcić, by je zapełnić. Trójwymiarowe Fallouty dały możliwość lepszego przedstawienia nam miejsca akcji. Trójka otrzymała świetną szansę do wykorzystania w postaci Waszyngtonu, stolicy Stanów Zjednoczonych, jednak potencjał został zmarnowany. W New Vegas, w tytułowym mieście, spędzamy może kilka minut. Większość akcji dzieje się na pustkowiach. Co innego w czwórce. Twórcy gry świetnie pokazali nam region, jakim są ruiny oraz okolice Bostonu. Poza bogactwem lokacji w mistrzowski sposób wpletli do otaczającego nas świata wątki historyczne, lokalny folklor oraz powiązali to z nowymi, retrofuturystycznymi realiami post-apo. Humor. Fallout dwa. Tutaj król jest tylko jeden. Jednym z elementów, dzięki którym tak wielu z nas darzy ten tytuł sentymentem, jest właśnie czarny humor. Taki, który w obecnych czasach raczej by nie przeszedł. Łamiący tabu, konwencje, poprawność polityczną, pełen nawiązań do popkultury. Wiele razy przebija czwartą ścianę. Dobrze widać, że twórcy świetnie bawili się podczas tworzenia tej gry. Niektórzy dosyć mocno popuścili wodze fantazji. Historia zaczyna się poważnie, by później zaczęło robić się coraz bardziej dziwnie. Żadna kolejna odsłona serii, no może poza Tacticsem, nie zbliżyła się nawet na krok do humoru prezentowanego w dwójce. W New Vegas możemy wybrać perk Dzikie Pustkowia, dzięki czemu nasza rozgrywka stanie się dziwniejsza. Naprawdę? To, co tam widzimy, to nawet nie jest jeden procent tego, co oferuje Fallout dwa. Termin ten można by zaliczyć częściowo do klimatu, lecz ja bym to uznał za osobną kategorię, bo ten tytuł po prostu dominuje pod tym względem. No i to tyle. Podejrzewam, że takich kategorii można by wymyślić jeszcze z pięćdziesiąt, lecz ja na początek wybrałem te, które mają dla mnie największe znaczenie podczas rozgrywki. Wielu aspektów, takich jak grafika, czy też ilość broni albo pancerzy, nie widzę sensu porównywać. A według was, jakich kategorii zabrakło? Chcielibyście kontynuację tego odcinka? Tak czy inaczej, mimo różnic pomiędzy wszystkimi odsłonami serii uważam, że każda ma do zaoferowania coś ciekawego. Dla mnie Fallouty są jak dzieci. Jedne kochasz mniej, inne bardziej. Jedne spełniają twoje oczekiwania, inne nie. Lecz koniec końców to jednak twoje dzieci. Powiedział człowiek, który ich nie ma. Mniejsza z tym, wiecie, o co mi chodzi. Dziękuję wam bardzo za to, że wpadliście. Do usłyszenia w kolejnym filmie. Cześć!